Hejka, tutaj Sandra z kanału Sans Bouquin i przychodzę dzisiaj do Was z trochę innym formatem niż zwykle, bo dzisiaj pobawię się trochę w zodiakarę. Nie, żebym się jakoś na tym znała i oczywiście ten filmik ma tylko charakter humorystyczny, tak żebym się dobrze bawiła, tak jak inne tagi i tak dalej. No i właśnie od jakiegoś czasu wydawnictwo Czwarta Strona na Instagramie e, robi takie horoskopy bookstag... E, horoskopy dla bookstagramerek jako czytelnicy, tak? Zodiaki, znaki zodiaku jako czytelnicy. O, nareszcie się wysłowiłam. No i zainspirowana właśnie tym ich pomysłem stwierdziłam, że mm, czemu by nie zrobić czegoś takiego? Nie widziałam takich filmików na polskim, na polskim booktubie, więc stwierdziłam, no chyba że są, to podrzućcie mi linki koniecznie, żebym sobie obejrzała. No i stwierdziłam, że czemu by nie. No i zebrałam sobie kilka informacji na temat wodnika, bo jesteśmy właśnie w sezonie wodnika do osiemnastego lutego, więc mam nadzieję, że jak zobaczycie ten filmik, to jeszcze jesteśmy w sezonie wodnika. No i zebrałam sobie parę informacji na temat tego znaku zodiaku i na podstawie tych informacji wybiorę pięć książek, które według mnie będą najbardziej pasowały i mają szansę spodobać się temu, znak- temu znakowi zodiaku. A więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy! Przepraszam za tą małą zmianę w kadrze, ale musiałam porachować się z moim kotem, bo był bardzo niegrzeczny. Ehm, wracając, wodnik, mimo że ma w nazwie wodę, to uwaga, uwaga, jest znakiem powietrznym. I z tego, co wyczytałam, to jego dwiema planetami, oni nazwali w internecie opiekuńczymi, są Saturn i Uran. Co z tego wynika? Wyczytałam w internecie, że mm, pod wpływem tych planet e, osoby spod tego znaku zodiaku mają innowacyjne myślenie, myślą nieschematycznie, e, poszukują rewolucyjnych rozwiązań, wyprzedzają swoje czasy właśnie w tym rozmyślaniu. No i co mi się kojarzy właśnie takiego z tym, to... Pam pararam! Cinder. Może zacznijmy od tego, że Cinder to jest właśnie kopciuszek mechanik. E, I w ogóle w samej tej koncepcji tej książki wydaje mi się, że to już jest takie nieschematyczne, żeby wsadzić kopciuszka w roli mechanika. Tak sama Cinder moim zdaniem też jest właśnie taka nieschematyczna i e, innowacyjna. E, oprócz tego, że jest cyborgiem, to nie wiem, co tam jeszcze z technologii więcej można by było wsadzić. E, no i myślę, że właśnie dzięki temu osoby spod znaku wodnika pokochają tę historię. Myślę, że nie tylko osoby spod znaku wodnika, bo to jest taka książka, o której nie słyszałam już złych opinii, jakby wszyscy ją kochają. Jak wstawiłam post na Instagramie z Cinder, no to czytałam same pozytywne właśnie też komentarze i opinie. A więc jeśli chodzi o eksperymenty, to znajdziemy tutaj eksperymenty, jeśli chodzi o technologie i innowacyjne idee, to też tutaj znajdziemy, znajdziemy cyborgów, androidów, próby wynalezienia nowej szczepionki i wydaje mi się, że nic więcej nie mogę tutaj powiedzieć. Jest to idealna pozycja właśnie dla wodników i nie tylko. Nawiązując do tych cech i dodając do tego, że są to ludzie niepowtarzalni, wybitni e, i z pasją, mogłabym jeszcze polecić Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Niestety ja nie mam ze sobą swojej kopii, ale tutaj Wam gdzieś wkleję. E, I wydaje mi się, że ta książka będzie odpowiednia, dlatego że Pipa, główna bohaterka, prowadzi śledztwo w swoim miasteczku i to, jak prowadzi to śledztwo w formie dziennika, a zarazem pracy do liceum, projektu do, do liceum, moim zdaniem jest bardzo innowacyjne. Pipa też jest pełna pasji i bardzo konsekwentna w tym, co robi. Dąży do celu, mimo że wie, że są pewne zagrożenia, które no niestety Pipa nie jest do końca też bezpieczna, ale mimo, mimo to właśnie dzięki swojej uporczywości brnie, brnie dalej, bo chce rozwiązać um, tą zagadkę, bo jest pewna swego i jak się później okaże, e, nie będę Wam spoilerować, musicie przeczytać. E, zawsze, <laughs> zawsze się kończy tak, że prawie za dużo powiem. E, no nieważne. Więc Przewodnik po zbrodni, super seria. W ogóle czytałam też drugi tom, za trzeci się jeszcze nie wzięłam. Kocham całym serduszkiem i z, naprawdę z ręką na sercu mogę ją polecić. Pierwszy tom mnie kompletnie kupił, zaskoczył swoim zakończeniem, e, obrotem akcji, swoim plot twistem. Kompletnie się nie spodziewałam, a przy okazji Pipa jest taką dziewczyną, w której się po prostu zakochujemy, bo jest wybitna, niesamowita, przekochana i broni swoich bliskich, chroni ich i jest murem za nimi. Drugi tom również był wybitny. Trochę nie podobał mi się do końca plot twist w drugim, ale nie odejmuję to właśnie od tego, jak ta historia jest dobra, jak jest poprowadzona. I w ogóle sam zamysł na to uważam, że jest taki dość oryginalny. To nie jest jakaś oklepana któraś z rzędu, taka sama młodzieżówka, taki sam kryminał młodzieżowy. Bardzo w ogóle spodobało mi się pomysł wsadzania zdjęć już w drugim tomie, bo w drugim tomie dostajemy też zdjęcia, więc e, mamy też jakby posty chyba z Reddita albo z Twittera, już nie pamiętam do końca, e, ale bardzo mi się to podobało i uważam, że to jest coś, co wyróżnia, wyróżnia tę książkę. Przechodzimy dalej. E, wodniki to też osoby bardzo charyzmatyczne, które nie za bardzo lubią ograniczenia. Są to niepowtarzalne jednostki wyróżniające się na tle innych, odważni, nieskrępowani.
I właśnie dlatego też nie lubią tych ograniczeń. I postać, o której sobie pomyślałam, czytając takie rzeczy w internecie, opisy wodników, to Addie LaRue. Ja swojej kopii nie mam z oczywistych przyczyn. Chyba każdy, kto już mnie zna i ogląda, wie, dlaczego nie mam Addie LaRue na swojej półce, ale też Wam tutaj ją wkleję. Addie wydaje mi się, że świetnie, świetnie by się dogadała z wodnikami, bo to też jest taka e, kobieta, która była bardzo niezależna, chciała się wy, wy, wyłamać z, ze schematów i było to bardzo odważne, bo nie zapominajmy, że Addie była z jakiejś wioski we Francji w tysiąc siedemset bodajże roku, już nie pamiętam do końca. Ehm, więc w tamtych czasach, jak osadzimy historię w tamtych czasach, wyrwanie się z, z małżeństwa i z takiej wioski to była nie lada odważna decyzja. Później co tam się wydarzyło, no to już no trochę Addie nie wyszło. Mimo wszystko bardzo doceniam tą jej odwagę i no i właśnie jak pomyśleć o tej Addie LaRue, no to była to bardzo odważna e, dziewczyna, tak? E, się tak zawziąć, uciec i, i zdecydować na coś takiego w tamtych czasach. Tym bardziej, że nie miała wiele e, innych możliwości ani perspektyw. E, jeśli chodzi o te ograniczenia, no to Addie, jak już zawiązała ten pakt z diabłem i już wiązało się to z dużymi ograniczeniami, a mianowicie tym, że nikt nie mógł jej zapamiętać, to Addie też nie była z tego powodu zadowolona i próbowała to na wszelakie sposoby obejść, tak? Em, próbowała zostawiać po sobie jakieś tam e, wspomnienie w, w jakikolwiek sposób. Nie zawsze, bo czasem wiedziała, że wiążą się z tym jakieś profity, tak? E, wiedziała, że coś może uzyskać w taki sposób, że jest cały czas zapominana. Um, ale mimo wszystko gdzieś w którychś momentach swojego życia próbowała zostawić po sobie ten ślad, chciała zostać chociaż przez jedną osobę zapamiętana. No i właśnie historia Addie LaRue to jest kwintesencja, osoba Addie, to jest kwintesencja właśnie tego, co przeczytałam na temat wodników w internecie według mnie. Kolejną rzeczą, jaką przeczytałam na temat wodników, to to, że kierują się bardziej logiką niż emocjami, że są to osoby bardziej praktyczne niż emocjonalne. E, znaczy nie odmawia się im kompletnie wrażliwości, ale jednak stawiają na ten rozum. No i książką, która mi się z tym skojarzyła, no to na pewno są Kwiaty dla Algernona. Jest to krótka powieść, która opowiada o historii Charlie'ego Gordona, e, osoby z upośledzeniem, e, która ma bardzo niskie punkty I Q i która uczestniczy w procesie badawczym, e, w takim projekcie naukowym, który ma na celu zwiększenie e, jego punktów I Q, jego inteligencji. No i podczas tego projektu pracuje z myszą Algernon, na którym została przeprowadzona właśnie taka operacja, jak możemy tutaj zobaczyć, i Algernonowi udało się zwiększyć I Q, ta mysz była mądra, no i właśnie Charlie Gordon pracuje z tą myszą, porównuje się do niej i tak dalej.
No i w momencie, kiedy Charlie już zaczyna um, widzieć jakieś pierwsze efekty na sobie, e, poznaje na nowo swoją nauczycielkę, która była przy nim, e, która go uczyła i wspierała w momentach, kiedy on był jeszcze tą osobą z upośledzeniem. No i nawiązuje się między nimi jakaś tam relacja miłosna. I właśnie w tym momencie mamy tutaj te przejawy bardziej stawiania na rozum niż na uczucia. Um, możemy widzieć, możemy zobaczyć też, jak Charlie dojrzewa, jak wszystko sobie to układa w głowie i jak stara się, jak się stara sobie z tym wszystkim radzić. Um, I wydaje mi się, że to jest taka książka, w której wątek romantyczny bardziej stawia na rozum niż na uczucia. Jest ogólnie bardzo rozbudowany, jakby to nie jest taki oklepany, ale właśnie przez to, że stawia tak bardziej na praktyczne myślenie niż na uczucia, to możemy, to w ogóle ja się nie czułam nim znudzona po pierwsze i nie czułam się nim przytłoczona, a po drugie możemy zobaczyć lepiej rozwój emocjonalny i umysłowy bohatera. To jest właśnie też kolejna pozycja, którą bardzo, bardzo polecam dla osób, które stawiają na, na rozum, a nie na serce. Tak już ogólnie patrząc na wodników, co jeszcze bym im poleciła, to Stephena Hawkinga, tutaj jego książkę jedną Wam wkleję, którą chyba najbardziej bym poleciła. To są krótkie odpowiedzi na wielkie pytania. No ale tą książkę bym jeszcze poleciła, tak już myśląc ogólnie o, o opisie wodników. No i bonusową taką pozycją, którą teraz sobie tak zgarnęłam z półki, bo zobaczyłam, um, przeczytałam jeszcze w internecie, że kolor wodników to niebieski, turkusowy i zielony. No i właśnie co zobaczyłam, to Malamander. Ja wiem, że w polskim wydaniu ta okładka jest całkowicie inna, um, ale ta to jest jedna z moich ulubionych okładek i właśnie mamy tutaj odcienie turkusu i zieleni i niebieskiego też, więc stwierdziłam, że to też może być dobra pozycja dla wodników, jako że okładka jest właśnie w ich szczęśliwych kolorach. Eee... Bardzo chciałabym Wam przeczytać blurba, ale niestety jest po francusku, więc nic nie zrozumiecie. Ale tak w skrócie rzecz biorąc, to Malamander jest o tym, że w nadmorskim miasteczku em, pracuje sobie Herbert w hotelu, w bodajże biurze rzeczy znalezionych i pewnego dnia do hotelu przyjeżdża Violet, dziewczynka, która dwanaście lat temu w tajemniczych okolicznościach straciła swoich rodziców i ona wierzy, że Herbert jest jedyną osobą, która może um, odkryć jej zagadkę właśnie zaginięcia swoich bliskich. Um, no i później już Wam nie chcę spoilerować, ale bardzo polecam.
Zbiera same pozytywne komentarze i wydaje mi się, że no, skoro to szczęśliwy kolor, to why not? No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że nie przedłużyłam zbytnio i niepotrzebnie. To było właśnie pięć książek, plus bonusowo jedna, którą poleciłabym wodnikom na podstawie opisu ich znaku zodiaku z internetu. E, jeszcze raz przypominam, że ten filmik był tylko i wyłącznie humorystyczny i nie miał nic większego na celu. Jeśli czytaliście którąś z tych książek, którą poleciłam i zgadzacie się z moją opinią, że spodobałoby się wodnikowi, to dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować i widzimy się w kolejnym tego typu filmiku. Cześć! Nie stresujemy się.